Z powodu aktualnej sytuacji weźcie sprawę na poważnie i zostańcie w domu. Hej kochani, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj jestem z gościem, czyli z moją mamą i nagrywamy razem wyzwanie, które dostałyśmy od Lirene, ponieważ jakiś czas temu wyszła nowa szata graficzna podkładów, które są już dostępne od jakiegoś czasu na rynku. I jeden z nich to jest podkład rozświetlający, który ma takie perłowe pigmenty, dzięki którym mamy efekt glow na skórze. Drugi to podkład matujący, który nie daje efektu maski, a trzeci to...
Podkład kryjący, który świetnie maskuje niedoskonałości, wszelkie przebarwienia, a przy tym wygląda bardzo świeżo, odmładza i wygładza skórę.
Dostałyśmy takie karteczki z wyzwaniami i wyznaniami i mamy wylosować każdy z nas po trzy karteczki i stwierdziłyśmy, że wylosujemy oddzielnie dla każdej z nas po wyzwaniu.
Po jednym zadaniu, po jednym zadaniu i po dwa pytania.
Tak, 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 bo tam ma no, po dwa pytania, ponieważ e, będziemy na nie odpowiadać podczas robienia makijaży, a makijaże te będą e, takie, jakie tutaj tak naprawdę wylosujemy, bo jeszcze tego nie wiemy.
I po dwa pytania.
Więc teraz bierzemy się do roboty, a jeszcze pod koniec odcinka mam dla Was konkurs, więc koniecznie zostańcie do końca. Więc teraz losujemy wyzwania. Dajesz.
Eee, dobra, to.
Dobra, a ja biorę to. I mam... Wykonaj swój makijaż do końca. Normalnie zaczynasz od fluidu, a kończysz na szmince. Dzisiaj zrób to odwrotnie. A ty co masz?
A ja mam fajne, zrób swojej córce makijaż inspirowany latami osiemdziesiątymi.
Dobra, to ja tobie wy...
Czyli coś, co znam z życia, z młodości.
<laughs> Z młodości. No, e, czyli w sumie nie wykonaj swój makijaż od końca, tylko zrobię twój makijaż. No bo jak ty robisz mi makijaż, no to ja muszę tobie zrobić.
No tak.
No, właśnie, bo tu właśnie tak nie, inaczej jakoś napisali. Dobra, teraz losujemy, a w sumie nie, to będziemy losować w trakcie może po prostu robienia makijażu, więc teraz bierzemy się do roboty.
W trakcie makijażu.
Zapomniałam, że mamy jeszcze bardzo dużo różnych e, od kolorów, odcieni tych e, różnych podkładów.
Kolorów. Musimy coś dobrać po prostu teraz.
I tak, i teraz mama mi dobiera i sobie w sumie, który właśnie jest dla nas najlepszy. Wyszło, że mam wyjątkowo jasną skórę teraz i będę używać najjaśniejszego porcelanowego matującego. A mama teraz wybiera i chyba będzie jakiś ciemniejszy kolor.
Tak, to nie będzie dla mnie. Kry-, y, zrobimy y, u mnie kryją-, y, kryjący niedoskonałości, bo mam trochę problem z trądzikiem różowatym.
Czyli podkłady wybrane. Teraz bierzemy się do malowania.
Idziemy.
Ja zaczynam, yy, będę robiła mamie makijaż od tyłu, co oznacza, że muszę rozpocząć od, jak zwykle robię twarz, to teraz muszę zacząć od ust. Tak, od ust. I yy, wybrałam taką ala, to nie jest w sumie czerwona, ale taka czerwono-różowa szminka. Nie wiem, czy tam, kurczę, ja ust nie umiem malować, ale...
Dobra. Matko, to się ciężko skupić. Co ja nakładam przed...
Czekaj.
Co się nakłada przed tym? Znaczy...
Ale to jest...
Przed ustami. Ja przed ustami... Ma...
Matujesz się albo nie wiem, roz...
Nie, e, teraz to ja ci muszę konturowanie zrobić. No i tak muszę. Odwrotnie.
No, nie, najpierw oczy bym robiła, a potem na końcu kładła cały ten.
No czyli najpierw... O, dobra, oczy. Czyli najpierw ci muszę zrobić kreskę, a dopiero potem resztę oka.
No pięknie będzie. <laughs>
Dam radę. Dam radę. Nieraz miałam taką sytuację, że gdzie byłam po...
Taką, taki eyeliner mi musisz robić?
Tak. Ja robię zawsze eyelinerem. Z cieniem będzie ciekawie po tej kresce. Niech ona wystygnie.
No właśnie dlatego nie otwieram, bo to odciśnie.
Um, ja zawsze robię tak, że najpierw maluję e, jakby sobie tutaj kontur oczu do, e, z zewnętrznej strony, a dopiero potem wewnętrznej, więc najpierw muszę teraz wewnętrzną pomalować, a dopiero potem zewnętrzną. Chociaż wydaje mi się, że tak większość osób robi, więc to akurat nie będzie problem jakiś. Nic nie widać, jak nie ma tego fluidu na powiekach, ani żadnej bazy.
Trudno.
No ale jakbym chciała bazę nakładać, to bym musiała ją nałożyć na powiekę po yy, dopiero tym. Po cieniach, więc to by było jeszcze gorsze. Sądzę, że już w ogóle nadszedł czas, żebyś odpowiedziała na pierwsze pytanie.
To proszę mi je dać.
Więc losujemy. Ty będziesz mówiła, a ja będę cię stroiła.
O ja. Dobra, poleciał. Podziel się swoimi przełomowymi odkryciami w makijażu. Muszę pomyśleć.
No, pani kosmetyczka. Przeł- przełomowe zdarzenia w makijażu.
Przełomowe rozświetlacze wszystkie właśnie teraz.
Prawda. Kiedyś tego w ogóle się nie stosowało, co nie?
Nie, nie, w ogóle się nie stosowało, teraz się wszystko rozświetla i konturuje, czego się też nie robiło nigdy.
Tak. Znaczy w ogóle kilka lat temu to takie...
Znaczy no, modelowało się twarz, ale no różem.
Kilka lat temu takie rzeczy w ogóle nie istniały, zacznijmy od tego.
Nie.
A teraz to... Teraz to cały czas są.
Bazy przełomowe są wszystkie bazy pod e, makijaż, które utrzymują makijaż w, w trwałości.
Mogę położyć róż przed.
Nie. <laughs> No to połóż, no i co to będzie?
No i wszystko zakryję, bo mama ma kryjący. To będzie bez sensu. Bo jak nałożę mamie rozświetlacz, bronzer i róż i na to na, po, nałożę kryjący fluid, to tego nie będzie nic widać, więc y, pozwólcie, że tutaj trochę jednak złamiemy te zasady i nałożę mamie twarz całą, ale nakładam ją jako ostatnią, więc w sumie zadanie częściowo wykonane, tak.
I na to przykryjesz. No właśnie. Odwrotnie jest wykonane. Nie częściowo, tylko wykonane. Już nie będziemy się w szczegóły wdawać.
Dobra, dobra. Dobra, to ty możesz odpowiedzieć na kolejne pytanie, a ja cię maluję.
Dobra. Pytanie do mamy tu jest. Jak zareagowałaś na fakt, że twoja córka zaczęła się malować? <laughs> <laughs> Sama ją zaczęłam malować <laughs> w wieku sie-, siedmiu lat chyba, ponieważ Emilka, tak, Emilka brała udział w zawodach gimnastyki artystycznej, gdzie do kostiumu naprawdę jest potrzebny cyrkowy makijaż, więc już w wieku siedmiu lat ją bardzo mocno malowałam.
Sześciu lat. A tak, tak. Ale bardzo to lubiłam. Chociaż wiesz co, pierwszy raz mnie... Pamiętam, kiedy mnie pierwszy raz pomalowałaś.
A już jak miała...
I to nie były wcale jeszcze zawody, nawet wtedy jeszcze nie trenowałam. Pojechałyśmy na wakacje do...
O, tego to nie pamiętam.
Y, no...
A, w Egipcie!
Nie, Dominikana.
Nie, w Dominikana.
Kurde, prestiżowo. <laughs> Nie, y, byliśmy na wakacjach na Dominikanie, tam był taki... Y, wybory mi...
Taka, tak, taki klub dla dzie-, tak, klub dla dzieci, w którym były organizowane wybory Miss.
Tak, ale tam... Wybory Miss. No i ja wtedy pierwszy raz miałam taki mocny makijaż, pamiętam, mam zdjęcia w nim, to był taki turkusowy makijaż, w ogóle teraz mi jest ohydnie w takich makijażach, więc nie wiem czemu mój...
No, on był przerysowany bardzo.
Ale w nim mi dobrze było, bo ja pamiętam te zdjęcia, ja fajnie mi wyglądałam.
No bo byłaś opalona bardzo.
Tak. No i to był mój pierwszy makijaż taki poważny w życiu. Ostatnie pociągnięcia pędzlem, też mam rozświetlaczem, też z Lirene.
Rozświetlaczem.
I tutaj
I zaraz sprawdzimy, jak, e, podkład
się sprawdził. Ty nie lubisz na nosie.
kryjący, tak?
Tak, kryjąc.
Okej, na nosie niekoniecznie. Nie idę na wieczór teraz.
Dobra. Ja już skończyłam. Teraz możesz, oce- możesz ocenić, jak ci się podoba.
Dziękuję. Myślę, że podkład naprawdę fajnie kryje.
A makijaż?
Makijaż też się udał, mimo to, że wykonany od końca.
Jest w miarę... Nie, naprawdę jest. Wygląda normalnie. Jest taki... Co prawda widzę, że teraz y, ten podkład jest jakiś dosyć jasny w kamerze, ale nie jest taki jasny naprawdę.
Jaś, za jasno chyba. Nie, nie, w rzeczywistości...
Idealnie, znaczy w ogóle nie ma żadnego odcięcia od szyi, więc jest okej, więc w razie czego, żeby żadni hejterzy mi od razu nie pisali. <laughs> Teraz czas na mnie! Mama będzie mi robiła makijaż w stylu lat osiemdziesiątych, a to dokładnie lata jej młodości. Tak? No tak.
No, takiej... Yy, tak, połowa podstawówki, liceum.
Młodej młodości, takiej nastoletniej. Nie no, dokładnie twoje nastoletnie lata to są.
Eee. Tak.
No, widzicie.
Mm.
Dobra.
No ale jeszcze się tak mocno nie malowałam. Fajnie, że mogę zacząć od podkładu.
Mm.
Eee, matujący dla Emilki spróbujemy, chociaż on nie ma zbyt tłustej skóry, ale chcemy Wam pokazać, ten
Znaczy ja szczerze powiedziawszy nie wiadomo nawet jaką mam, bo to zależy tak naprawdę, tak.
mieszaną. Tak, zależy od dnia
Wydaje mi się, że rozświetlający byłby dla mnie troszkę gorszy, dobry, ale ten matujący yy, raczej bardziej mi podchodzi. Zaś kryjący chyba trochę za mocny, bo on jest właśnie takim na skórę z jakimiś yy, zaczerwieniami, zaczerwienienia, nie powiem tego.
zaczerwienieniami.
Dokładnie, których ja raczej niewiele mam.
Dobrze, ja sobie lubię kłaść podkład pędzlem i pozwólcie, że ja to zrobię.
I dobra, widzę.
Stare nawyki.
Widzę, że pani jednak tutaj doświadczona. Dobra, chyba mogę tutaj losować.
Co my tu mamy za, py- za wyznanie? Czekaj, przeczytam.
Mhm.
Ile miałaś lat, kiedy po raz pierwszy nałożyłaś podkład? Eee,
To samo.
nie.
Nakładłam ci wtedy podkład już.
Nie kładłaś mi podkładów.
Nie?
Nie. Ja w ogóle nie, nie mama, ja nigdy właśnie podczas gimnastyki, w ogóle przez całą gimnastykę prawie wcale nie nosiłam podkładów, bo ja miałam bardzo dobrą skórę, jak byłam dzieckiem.
Okej, to ja tego nie pamiętam.
A zrezygnowałam...
No teraz też nie masz złej.
Teraz też miałam źle, złe, miałam najgorszą, jak byłam w liceum. To wtedy miałam dramat. E, I to bardziej taki uczuleniowy, ale e, pierwszy raz chyba nałożyłam podkład, gdy byłam w gimnazjum. Nie wiem, może nakładałam go rzeczywiście w podstawówce, ale nie pamiętam tego, a nosiłam go właśnie tak, wiecie, do jakichś makijaży mocniejszych, jak gdzieś wychodziłam czy coś, czy się właśnie tak po prostu malowałam mocniej, to nosiłam właśnie tak powiedzmy, no, od pierwszej klasy raczej gimnazjum już wtedy nakładałam wtedy, ale bardzo rzadko. Nie nosiłam nigdy właśnie na co dzień fluidu. Pierwszy raz tak w sumie właśnie zaczęłam w pierwszej klasie liceum. Mamo, nie uważasz, że trochę za ciemne są te brwi?
No, no ciemne. No ciemne, bo ciemne jest ten dzień.
<laughs> Tak złapałam za to.
Cicho, ale makijaż będzie ostry. To zobaczymy, jak potem...
Okej, dobra, jakby to mają być lata osiemdziesiąte.
Ma...
Ale pamiętaj, że my potem TikToka nagrywamy i ja jeszcze muszę tak trochę wyglądać. Hm.
I one nie były wcale takie wyregulowane jak teraz.
Nie, ty...
Takie były, bym powiedziała...
Byłam ostatnio u ciebie, nie chciałam, żebyś mi wyrywała, a mama na siłę mi rwała, kurde, moje brwi.
Twoje brwi, no swoje, swoje miałam rwać.
No, mogłaś.
No i teraz najważniejsze są dwa kolory. Róż i turkus.
Skuc- musisz kucnąć trochę.
Najważniejsze są dwa kolory.
<laughs>
Ostre. Mogę, róż, najlepiej wściekły róż i turkus. Teraz nie mamy takich kolorów. Znaczy, może by się coś znalazło, ale u nas w domu takiego nie ma. Więc spróbuję...
Nie używamy, bo po prostu nie używamy takich paletek.
No tak.
Nie mamy po prostu żadnej paletki, która by była aż tak adekwatna do koloru, który były używane.
Spróbuję wykorzystać róż do policzków.
Tak e, adekwatnie właśnie do makijażu, który jest z, ze starych lat, jaki e, trend kosmetyczny twoim zdaniem nigdy nie powinien e, powrócić?
To właśnie ten?
Nie wiem.
<laughs>
Szczerze... By... A, wiem, jakie było kiedyś modne malowanie oczu. Mi się to się strasznie nie podobało. Kredka dookoła oka. Taka, wiesz, także z, z każdej strony masz kredkę, bo to tak brzydko wyglądało, ojeju.
Ja wiem.
Nie wiem, no to te, w ogóle jak ktoś miał, miał małe oczy, to one jeszcze bardziej się pomniejszały. Ktoś miał duże, to miał małe. To, to nie wyglądało dobrze.
No i tutaj już źle mi poszło, bo muszę wy... najważniejsze, żeby to było wyciągnięte kącik do samego, e, do samego tego.
Jest.
No tak, no coś pięknego. Już nie pamiętam, jak to się...
Ej, a w ogóle kleiło się rzęsy?
Nie, w latach sześćdziesiątych się kleiło rzęsy.
I no.
No, babcia ma zdjęcia z takimi sklejonymi rzęsami.
Nie, w latach osiemdziesiątych się nie kleiło.
To moje pytania były takie, że ja szybko na nie odpowiedziałam. Nie, nie było żadnych takich, żeby jakąś historię do nich dopasować. A ja bym chętnie jakąś historyjkę powiedziała. Mamy jeszcze coś?
No to co tutaj jeszcze jest?
Jeszcze ostatnie jeszcze zostało. O, opowiedz o sytuacji, w której makijaż najbardziej cię zawiódł, może cię, y, nie sprawdził ci się na randce lub spotkaniu biznesowym. Ja raczej nie, nie, jeśli miałabym mieć spotkania biznesowe, to raczej nikt by na mój makijaż zbytnio nie zwracał uwagi. A zwłaszcza, że ja się przeważnie maluję tak samo, neutralnie. O wiem, on, on mnie nie zawiódł, on zawiódł moich widzów, bo kiedyś się tak pomalowałam, że makijaż wyglądał super na e, filmie i nagrywałam akurat tego dnia dwa filmy. I słuchajcie, przez dwa kolejne filmy y, widzowie nie dawali mi spokoju. To był w ogóle stary film, z jakoś dwa trzy lata temu nagrywany. E, pomalowałam się tak na pomarańczowo, pomarańczowo-różowy makijaż. No super wyglądał w, w świetle naturalnym. Ale potem wszyscy mi zaczęli pisać: Boże, Emilka, jak ty się wymaz- wymazałaś, jak ty wyglądasz. I to było takie trochę przykre, bo ja się tak starałam, wiecie, chciałam ładny makijaż zrobić, a wszyscy widzowie mi piszą, że taki brzydki i takie ojej. Zawsze jak właśnie jak zrobię taki mocny makijaż jest tam, to wszyscy piszą, że się wymazałam.
No, ale ja ciebie wymazałam dopiero.
Mm.
<laughs>
Co, konturowanie teraz jakieś?
Ej, no nie, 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 teraz, teraz trzeba zrobić bardzo wyraźne różowe policzki. Gdzie tu mamy jakiś pędzel?
Chyba się cieszę, że taki makijaż nie jest już modny.
Dobra.
O Jezus.
No ale nie, nie rób tak. Mocny, mocny, mocny. No całkiem ci ładnie, prawda? Wcale nie wygląda źle. Jeszcze tylko na to pójdzie.
Te policzki są...
Super! Tak się robiło.
Wyglądam, jakbym szła udawać Barbie. Tylko Kena mi jeszcze brakuje. Nasze makijaże są już gotowe. Mamy prezentuje się y, tak bardziej klasycznie od mojego. Mam bardzo różowe.
No mama jakby, mama jakby się tak teraz umalowała, to <laughs> wszyscy by się na ulicy oglądali.
Chyba jak, jakby ktokolwiek tak się umalował, to by teraz się patrzył.
<laughs> Eee, ty całkiem dobrze wyglądasz.
Powiedzmy. Znaczy, ogólnie powiedziałam mamie, że makijaż jest bardzo precyzyjnie wykonany, zaraz wam jakieś zbliżenia tam pokażę, ale ogólnie te kolory jakoś...
Taka była moda.
Jednak wolę coś takiego nosić tylko na sobie, a nie na twarzy. Bo coś mi tutaj po prostu...
Ale naprawdę ci ładnie.
No...
<laughs>
Dziękuję, mamo, że doceniasz swoją pracę. Ja też się cieszę w sumie, że...
A nie pracę, tylko córkę.
No, e, ogólnie nasze podkłady spisały się bardzo dobrze.
Tak, bardzo dobrze. I wszystkie inne kosmetyki Lirene również.
E, tak, możemy się jeszcze w sumie psiknąć utrwalaczem.
Właśnie, spryskajmy się. Y, bardzo dobry utrwalacz używam.
Już go od wielu lat w sumie używamy, bo to jest dosyć,
Uż, tak, używamy od wielu lat. W pracy też.
dosyć stary produkt. I bardzo właśnie trwały, bo od wielu lat go używam na imprezy i trzymają się makijaże przez całą noc. E, dzisiaj będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że nasze wyzwanie Wam się podobało, że film z mamą również. Jeśli chcecie więcej takich właśnie z mamą filmów, to napiszcie na dole w komentarzu, a teraz się już z Wami żegnamy.
Wrócimy do Was we dwie.
I cześć!
<laughs>
<laughs> My się już z mamą pożegnałyśmy, ale jeszcze chciałam powiedzieć o konkursie. Słuchajcie, na Instagramie Lirene organizowany jest konkurs, w którym do wygrania jest sesja zdjęciowa w gazecie Oliwia. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zrobić zdjęcie ze swoją mamą i wstawić na Instagrama. Więcej informacji będzie na Instagramie Lirene, a ja teraz się już z wami żegnam i hejka!